Dzień dobry bardzo. Witamy w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. Wybraliśmy się do lasku na mały spacer, kawusie i obiad w terenie. Także lasek nie za duży, ale nareszcie na swoich włościach, także całkiem przyjemnie. Ok, teren mamy troszeczkę odgarnięty z tych liści krzaczków. Dzisiaj sobie kawkę zrobię na kuchence z ociekacza. Także później spróbujemy odgrzać obiadek. Także bierzemy się do dzieła. Tutaj wielkiej tragedii nie ma, ponieważ i tak jest ziemia cała zmarznięta, także nie musimy się bać o zapalenie ściółki. Także bez problemu można rozpalić ogień. Wokoło mamy same drzewa iglaste. Nie uszkodzimy ich, jak pozbieramy kilka takich dużych gałązek. Wszystkie wiszące gałązki nadają się doskonale do palenia, nie są mokre. A widać, że tego suszku trochę tu jest.
Temperatura na dworze spada diametralnie i ciężko było zagotować wodę na kawkę, ale już się ładnie gotuje, także za chwilę będziemy zalewać. Zrobiło nam się mikroognisko, <laughs> a to dobrze, bo się ogrzeje. Cebulkę z pieczarkami mamy już przesmażoną, także teraz jeszcze dodajemy już wstępnie przygotowane mięsko. Mamy tu karkóweczkę z cebulką i z czosnkiem. Także o, mięsiwo wlatuje na patelnię. A tu mikroognicho dalej się pali.
No siemanko, siemanko. My już się pomału zbieramy, bo temperatura na dworze niestety już sporo poniżej zera, ale kawka w terenie zaliczona, obiadek zjedzony, ognisko już tam, mikro ognisko dopalone i zgaszone, zabezpieczone wodą, także możemy się zbierać do domu. Także dzięki serdeczne za uwagę i do następnego. Hej, pa!